Na razie mamy wszystko pod kontrolą. Oczywiście zależy to od opadów niekoniecznie w Bieruniu, ale od opadów w naszym przypadku głównie w Tychach, głównie to, co się dzieje w zbiorniku w Goczałkowicach i przed tym zbiornikiem, bo to jest zbiornik retencyjny, jak wiemy, nie zawsze on wystarcza, żeby przyjąć tyle wody, ile spadnie. Więc na razie nie jest najgorzej, chociaż no, są pewne punkty zagrażające Bieruniowi.
Jakie to są punkty? Poziom wody na Wiśle?
Tak, poziom wody na Wiśle to jest jedna sprawa. Poziom wody głównie w rzece Gostynce, ponieważ Gostynka jest zlewnią z potężnych Tychów. Jeżeli pada jeden lub dwa dni w Tychach, to poziom wody gwałtownie nam rośnie w rzece Gostynce i zaobserwowaliśmy to, że Gostynka w ciągu jednej nocy potrafi mieć stan alarmowy przekroczony o dwadzieścia trzydzieści centymetrów, więc to jest już takie poważne zagrożenie dla Bierunia, więc tutaj jest głównie Gostynka. A dodatkowo utrudnienia to jest rozkopany wał, ponieważ no, najpierw żeśmy się starali o to jako Bieruń, żeby te wały były robione, one są robione, jednak technologia budowy wału to jest taka, że trzeba część rozebrać, żeby część w to miejsce nowy wał wyższy zrobić i właśnie wracamy z zabezpieczenia tam, gdzie był rozebrany ten wał, na szybko trzeba było usypywać go z powrotem, zabezpieczać folią, workami, jeszcze teraz tam strażacy dowożą te worki, no i ci pracownicy zabezpieczają te wały.
Jak wrażenia po tej inspekcji?
No średnio, ponieważ wie pan, no, wał w prowizorce to jest wał w prowizorce, lepiej jakby ta Gostynka była zrobiona już do końca, no ale jesteśmy w trakcie budowy tych wałów i podobną sytuację mamy na Potoku Goławieckim w części nowobieruńskiej, gdzie inna firma również wykonuje obwałowania i część tych obwałowań jest rozebrana, więc głównie te miejsca są monitorowane. One są monitorowane przez dwadzieścia cztery godziny na dobę przez pracowników firmy, którą wykonują i dodatkowo przez strażaków, już nie mówiąc o tym, że strażacy i my na bieżąco w sztabie kryzysowym patrzymy na wskaźniki, żeby wiedzieć, co się dzieje przed Bieruniem, bo to jest dla nas bardzo cenna informacja, żeby tak jak teraz by wiedzieliśmy, że będzie pół metra wody więcej, no to na szybko było zabezpieczenie, usypywanie tych wałów tam, gdzie ich nie było, bo mieliśmy te dwie czy trzy godziny czasu.
Czy w tym momencie mieszkańcy mogą być spokojni o swoje bezpieczeństwo?
W tym momencie tak, no bo nie pada, nie pada w, oko- w okolicy, więc mogą być spokojni, co nie znaczy, że my nie śpimy, ponieważ, tak jak powiedziałem, sztab kryzysowy, dzisiaj też żeśmy takie już większe zebranie tego sztabu kryzysowego o wpół do dziewiątej było, szybka reakcja, analiza powtórna, rozdanie zadań, no i teraz jest godzina dwunasta, wróciliśmy.
W Zaloni my byli trzy lata temu. Wszystko poszło z wodą i teraz się boimy, żeby to samo nie było, bo został człowiek goły. <laughs> Dobrze, że w ten czas więcej płacili, a teraz się słyszy, że już nie ma pieniędzy.
Ale jeszcze woda do wału daleko.
No, ale jak Goczałkowice puszczą, to Deszcze jak będą lały, chyba że od jutra nie będzie.
No, jak.
Wie pan, w tej chwili sytuacja jest troszeczkę ustabilizowana. Deszcze, że tak powiem, zaprzestały sypać z nieba, więc woda jest stabilna. Gostynka w tej chwili jest w tendencji spadkowej, Wisła ustabilizowana. Wały są na tyle zabezpieczone, że raczej nie powinno być jakichś większych problemów. Jeśli nie spadnie nam taki opad jak w Goczałkowicach i Czechowicach-Dziedzicach, to nie powinno być tragicznie i powinno się to obyć na zasadzie takiego po prostu gotow- go, takiej gotowości służb wszystkich i, że tak powiem, wszystkich tych, tych, tych urządzeń, które są niezbędne do zabezpieczenia i ludności okolicznej, i powiedzmy pracy tych wszystkich instytucji, które tam są, aby tam się nic złego nie stało i nie trzeba będzie żadnych problemów. Raczej nie powinno być.
Co w tym momencie i gdzie jest zrobione na wałach?
Na wałach w tej chwili jest umacniany wał na rzece Gostynce, ponieważ tam firma, y, która zajmuje się remontem wałów, troszeczkę tam nabałaganiła, ale w tej chwili już to wszystko jest uszczelniane, poprawiane, wał jest ustabilizowany, więc nie powinno być żadnych problemów.
W tle maszyna bojowa Land Rover sprawdza się.
Sprawdza się w tych warunkach trudnych, naprawdę sprawdza się. Napęd na cztery koła robi swoje i moc silnika również.
Tak.
Teraz ino tak, żeby nie padało i żeby tak Goczałkowice troszkę wstrzymały, bo to tak jest.
Goczałkowice.
Czy tam Pszczyna zalało, tamte strony jest, co do Wisły woda idzie, wszystko jest zalone. No wczoraj, wczoraj i przedwczoraj zalało.